Dzień dobry, nazywam się Adam Wasilewski. Podczas tej prezentacji chciałbym przedstawić trzy filmy omawiające perspektywy rozwoju sztucznej inteligencji w przemyśle wojskowym. Wyrażam zgodę na upublicznianie filmu w niezmienionej wersji. Pierwszy film, który chciałbym przedstawić, nosi tytuł Artificial Intelligence in Military. How Will AI, Deep Learning and Robotics Change Military? W filmie przedstawiono 8 obszarów związanych z wojskowością, w których sztuczna inteligencja zyska na znaczeniu w najbliższych latach. Pierwszy obszar są to platformy bojowe. Tego typu systemy są używane do prowadzenia działań wojennych na lądzie, w powietrzu, w wodzie czy w przestrzeni kosmicznej. Użycie komponentów wykorzystujących algorytmy sztucznej inteligencji pozwala na rozwój procedur wojennych oraz na zmniejszenie ich zależności od człowieka. Zakłada się, że w przyszłości takie systemy będą podejmowały próby przeprowadzania zbiorowych ataków przy pomocy szybkiej, autonomicznej broni. Drugi obszar to cyberbezpieczeństwo. Informacje przechowywane w systemach wojskowych są krytyczne dla bezpieczeństwa, dlatego bardzo ważne jest odpowiednie ich zabezpieczenie przed nieuprawnionym dostępem. Wykorzystanie sztucznej inteligencji pozwala na sprawne wykrywanie luk bezpieczeństwa oraz analizę trendów ataków, pozwalającą na opracowanie odpowiedniej strategii obrony. Trzeci obszar to logistyka i transport. Istotnym elementem udanych działań wojskowych jest dobrze działająca sieć dostarczająca zaopatrzenie oraz sprawny transport żołnierzy. Sztuczna inteligencja pozwala na zminimalizowanie kosztów funkcjonowania tego typu sieci oraz łatwe jej dostosowanie do zmieniających się warunków. Czwarty obszar to identyfikacja celów. Procedury sztucznej inteligencji analizują położenie i działania wroga, dzięki czemu pozwalają na poznanie jego słabych stron oraz opracowanie odpowiedniej strategii walki. Piąty obszar to opieka zdrowotna. Trwają prace nad stworzeniem uniwersalnego systemu bazującego na sztucznej inteligencji, który będzie miał za zadanie pomaganie lekarzom w diagnozowaniu pacjentów i ustalaniu sposobów leczenia. Takie rozwiązanie będzie szczególnie przydatne w trudnych warunkach bojowych. Szósty obszar to szkolenie żołnierzy. Sztuczna inteligencja jest używana do tworzenia zaawansowanych symulacji komputerowych, które mają za zadanie pomóc żołnierzom w poznaniu i przećwiczeniu odpowiednich czynności wykonywanych w trakcie realizowania działań wojennych. Następny obszar to wykrywanie zagrożeń. Sztuczna inteligencja pozwala na tworzenie inteligentnych robotów monitorujących otoczenie i wykrywających sytuacje zagrożenia. Przykładem może być tu dron bezzałogowy, który monitoruje granice państwa. Ostatni obszar to przetwarzanie danych. Sztuczna inteligencja może pomóc w agregowaniu i przetwarzaniu danych pochodzących z różnych wewnętrznych wojskowych baz danych czy innych zewnętrznych źródeł oraz dostrzeganie w analizowanych informacjach ukrytych wzorców i relacji.
Ostatni film chciałbym przedstawić nosi tytuł The Threat of AI Weapons. Broń autonomiczna pozwala na przeprowadzenie szybkich, niszczycielskich ataków na ogromną skalę. Jej pojawienie się zostało opisane jako trzecia rewolucja w działaniach wojennych, po prochu i broni jądrowej. Tysiące ekspertów, w tym Elon Musk i Stephen Hawking, podpisało otwarty list wzywający do wprowadzenia zakazu posiadania broni autonomicznej. Eksperci stwierdzili, że stworzenie autonomicznych dronów, które będą lokalizowały i eliminowały osoby spełniające określone kryteria, to kwestia lat, a nie dekad. Jednak 10 największych potęg militarnych na świecie odrzuciło wezwanie do wprowadzenia zakazu, a Elon Musk publicznie ostrzegł, że międzynarodowa rywalizacja na polu sztucznej inteligencji jest najbardziej prawdopodobną przyczyną wybuchu III wojny światowej. Autorzy filmu postawili pytanie, czy grozi nam katastrofa z powodu powszechności autonomicznej broni. W ciągu prezydentury Baracka Obamy liczba żołnierzy przebywających w strefach wojennych zmalała o prawie 90%, natomiast liczba ataków dronów wzrosła 10 razy. Na świecie trwają prace nad rozwojem autonomicznych pojazdów pilnujących baz rakietowych, bezzałogowych statków polujących na okręty podwodne czy maszyn latających osłaniających czołgi. Inwestycja w tego typu rozwiązanie jest opłacalna finansowo, ponieważ dzienny koszt operacyjny maszyny autonomicznej może być niższy niż koszt operacyjny jej załogowego odpowiednika. W przyszłości broń autonomiczna będzie tania w masowej produkcji i łatwo dostępna na czarnym rynku. Amerykańska Rada do Spraw Nauki o Obronności zauważyła, że w dziedzinie inteligentnych dronów prywatne firmy prześcignęły wojsko. Były dowódca sił powietrznych John Lee wziął udział w teście symulacyjnym, w którym próbował walczyć z autonomicznymi dronami. Przy każdym podejściu przegrywał. Po badaniu stwierdził, że drony bardzo dobrze rozpoznawały jego intencje i błyskawicznie reagowały na ruch i próby ataku. Na koniec filmu autorzy podzielili się swoją opinią, stwierdzając, że nawet trudny do wyegzekwowania zakaz jest lepszy niż świat zalany tanią, autonomiczną bronią. Ostatni film, który chciałbym omówić, nosi nazwę Disturbing Simulation Shows Power – Terror of Killer Robots. Pierwsza część filmu to krótka prezentacja możliwości małego drona bojowego, sterowanego przez sztuczną inteligencję. Urządzenie jest niewielkie, mieści się w dłoni. Wyposażone jest w kamery i czujniki. W środku znajdują się 3 gramy materiałów wybuchowych.
Prelegent bierze do ręki drona i wypuszcza go w powietrze. Urządzenie unosi się nad sceną i namierza stojącego obok manekina. Następnie rozpędza się i precyzyjnie uderza w głowę manekina, zostawiając małe, ale głębokie wgniecenie. W następnej części prezentacji przedstawiony zostaje film, na którym tego typu drony unieszkodliwiają w ciągu kilku sekund grupę przestępców próbujących wsiąść do samochodu. Prelegent informuje, że wytrenowana grupa takich dronów jest w stanie przebić się przez pojazd czy ściany budynków. Wydając kilkanaście milionów dolarów, można kupić armię dronów zdolną zabić połowę ludności miasta. Drony analizują wygląd ofiary i jeśli pasuje ona do przedstawionego im profilu, to dokonują egzekucji. Do stworzenia takiego profilu może wystarczyć zdjęcie znalezione w internecie. W drugiej części filmu pokazana jest hipotetyczna sytuacja, w której armia dronów dokonuje ataku na Senat oraz na grupę studentów przebywających na uczelni. Dziękuję bardzo za uwagę. Linki do materiałów źródłowych zostaną umieszczone w opisie filmu. Do widzenia.